Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy przyszłość została już napisana? Co by było, gdyby istniało proroctwo, które przewiduje losy najważniejszych duchowych liderów świata? Dzisiaj przyjrzymy się tajemniczemu proroctwu, które zdaje się być niepokojąco związane z postacią obecnego papieża Franciszka. Jakie są twoje przewidywania? Czy wierzysz, że przyszłość może być przepowiedziana? Zapnij pasy. Ta podróż przez zagadki historii i tajemnice wiary będzie pełna nieoczekiwanych zwrotów akcji. W tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku świat był świadkiem niezwykłego wydarzenia. Święty Malachiasz, arcybiskup Armagh, podczas pielgrzymki do Rzymu doświadczył wizji, która przeszła do historii. Podczas swojej duchowej podróży miał on ujrzeć przyszłość listę kolejnych papieży aż do końca czasów. Każdy papież był opisany krótką frazą w języku łacińskim, jak tajemniczy kod do rozszyfrowania. Ale co tak naprawdę oznaczają te enigmatyczne opisy? Jak mogło być, że Malachiasz przewidział przyszłość z tak zdumiewającą precyzją? Proroctwo to, znane jako proroctwo papieży, przetrwało próbę wieków, wywołując zdumienie i kontrowersje zarówno wśród wierzących, jak i sceptyków. Jest to opowieść, która łączy w sobie elementy tajemnicy, duchowości i nieuchronnego przeznaczenia, pozostawiając nas z pytaniem, czy naprawdę możemy znać przyszłość? Zrób coś małego, ale ważnego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Niech inni też usłyszą te słowa. Przekaż link do tego filmu swoim znajomym i rodzinie. Podziel się swoimi myślami w komentarzu poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótkie Jezu, Ty się tym zajmij. Jezu, ufam Tobie lub Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Dziękujemy. Zapomniany przez wieki dokument ujrzał światło dzienne w najmniej oczekiwanym momencie i miejscu. To w piętnastym wieku, w labiryntach tajnych archiwów w Watykanu, Arnold Wion, ciekawski mnich i uczony, natknął się na zwoje zawierające proroctwo papieży. To odkrycie, które miało zaważyć na historii Kościoła katolickiego, zbiegło się z czasem, kiedy w Watykanie trwało konklawe, mające na celu wybór nowego papieża. Wion, zdając sobie sprawę z potencjalnej mocy tego dokumentu, niezwłocznie podzielił się swoim odkryciem z innymi uczonymi i hierarchami kościelnymi. Proroctwo to, pełne tajemniczych i zagadkowych opisów przyszłych papieży, rzuciło nowe światło na to, jak członkowie konklawe powinni dokonać wyboru. Czy te starożytne przepowiednie mogły wpłynąć na ich decyzję? Tak oto, w atmosferze pełnej napięcia i spekulacji wybrano Urbana siódmego. Wiele osób w kościele zaczęło się zastanawiać, czy jego wybór był przypadkiem, czy też spełnieniem mistycznego planu ukartowanego setki lat wcześniej przez świętego Malachiasza.
Ta historia pełna sekretów i niewyjaśnionych zdarzeń nadal fascynuje i prowokuje do zastanowienia nad rolą przeznaczenia w ludzkich wyborach. Historia proroctwa świętego Malachiasza jest pełna niezwykłych zbiegów okoliczności, które zdają się potwierdzać jego prawdziwość. Dwa z najbardziej fascynujących przypadków to historie papieży Jana Pawła Pierwszego i Pawła Szóstego, które zdają się idealnie wpisywać w tajemnicze przesłania zawarte w proroctwie. Zacznijmy od Jana Pawła Pierwszego, którego pontyfikat był jednym z najkrótszych w historii Kościoła, trwając zaledwie trzydzieści trzy dni. Jego fraza, przepowiedziana przez Malachiasza, to De labor solis, co oznacza z trudu słońca. Co zadziwiające, Jan Paweł Pierwszy urodził się dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset dwunastego roku, dokładnie w dniu zaćmienia słońca, co jest niezwykłym zbiegiem okoliczności dopasowującym się do jego łacińskiego tytułu. Drugim przykładem jest Paweł szósty, opisany w proroctwie jako Flos Florum, co przekłada się na kwiat kwiatów. Ten opis może być interpretowany jako odniesienie do lirio, symbolu często kojarzonego z francuską szlachtą. Choć Paweł szósty, urodzony jako Giovanni Battista Montini, był Włochem, to wybór jego imienia papieskiego mógł być subtelnie zainspirowany przez jego francuskie korzenie, co jeszcze bardziej pogłębia tajemniczość tej przepowiedni. Te przykłady podkreślają nie tylko enigmatyczną naturę proroctwa świętego Malachiasza, ale także wywołują głębokie pytania o związek między przeszłością a przyszłością, między przypadkiem a przeznaczeniem. Jakie inne tajemnice kryją się w słowach przepowiedni, które przetrwały wieki? Czy kolejne pontyfikaty będą kontynuować ten niezwykły ciąg spełnionych proroctw? Proroctwo papieży świętego Malachiasza, choć fascynujące, jest również źródłem niekończących się debat i kontrowersji. Wiele osób zastanawia się, czy te przepowiednie to dzieło autentyczne, czy może mistyfikacja mająca na celu wpłynięcie na bieg historii kościelnej. Krytycy proroctwa podnoszą kilka ważnych kwestii. Po pierwsze, dokument z przepowiedniami został opublikowany po raz pierwszy dopiero w szesnastym wieku, czyli około czterysta lat po śmierci świętego Malachiasza. To rodzi pytania dotyczące jego pochodzenia i tego, czy rzeczywiście mógł być on autorem tych tajemniczych fraz. Sceptycy zwracają uwagę na to, że treści proroctwa mogły być dostosowane do już znanych faktów historycznych, co czyniłoby je mniej proroczymi, a bardziej opisowymi. Dodatkowo istnieje kwestia dokładności przepowiedni. Choć niektóre przypadki, jak te dotyczące Jana Pawła Pierwszego czy Pawła szóstego, wydają się zadziwiająco precyzyjne, inne opisy są na tyle ogólne lub enigmatyczne, że mogą być różnie interpretowane, co pozwala na szerokie spekulacje. Debaty te są żywe zarówno wśród uczonych, jak i w szerszej społeczności religijnej.
Niektórzy badacze sugerują, że nawet jeśli proroctwo jest wynikiem późniejszych manipulacji, jego wpływ na percepcję i odbiór kolejnych papieży jest sam w sobie zjawiskiem wartym uwagi. W tym kontekście proroctwo świętego Malachiasza jest nie tylko dokumentem historycznym czy religijnym, ale także lustrem, w którym odbijają się zmieniające się z biegiem czasu nadzieje i obawy Kościoła katolickiego. Niezależnie od prawdziwości tych przepowiedni, ich trwałość w kulturze i ciągłe zainteresowanie, jakie wzbudzają, świadczą o głębokiej ludzkiej fascynacji tajemnicą i przyszłością. Pontyfikat papieża Franciszka, który rozpoczął się w marcu dwa tysiące trzynastego roku, stanowi kolejny fascynujący rozdział w historii Kościoła, który może być związany z proroctwem świętego Malachiasza. Jego wybór na papieża zaskoczył wielu, a jego skromność i podejście do spraw Kościoła odświeżyły jego wizerunek na całym świecie. Papież Franciszek, urodzony jako Jorge Mario Bergoglio w Argentynie, jest pierwszym papieżem pochodzącym z Ameryki Południowej oraz pierwszym jezuitą na tej pozycji. Co ciekawe, jego wybór na papieża przyniósł na nowo dyskusję na temat proroctwa świętego Malachiasza, szczególnie w kontekście przepowiedni o Piotrze Rzymianinie, który według proroctwa miałby być ostatnim papieżem. Debata skupia się na interpretacji, że choć Franciszek nie nazywa się Piotr, to może symbolizować postać Piotra Rzymianina przez swoje działania i decyzje. Z jednej strony niektórzy wierzą, że jego wybór imienia Franciszek od świętego Franciszka z Asyżu, znanego z prostej i skromnej życiowej postawy, może nawiązywać do kamienia Piotra, który jest fundamentem Kościoła, sugerując symboliczne połączenie z proroctwem. Z drugiej strony jego pochodzenie z rodziny włoskich imigrantów i powiązania z Rzymem, gdzie teraz mieszka i sprawuje swoje obowiązki, również dodają wagi do spekulacji, że może on być owym Piotrem Rzymianinem. Dyskusje te są intensywne zarówno wśród zwolenników, jak i sceptyków proroctwa. Zwolennicy uważają, że jego rola w odnowie Kościoła i skupienie na kwestiach społecznych i ekologicznych może być interpretowane jako przygotowanie Kościoła na przewidziane przez proroctwo wielkie trudności. Sceptycy zaś zwracają uwagę na fakt, że łączenie tych elementów może być zbyt daleko idącym wnioskowaniem. Bez względu na różne interpretacje, pontyfikat papieża Franciszka już teraz jest widziany jako moment krytyczny dla Kościoła, pełen wyzwań i nowych możliwości. To, jak jego liderowanie zostanie ostatecznie zinterpretowane w kontekście proroctwa świętego Malachiasza, pozostaje jednym z najbardziej intrygujących pytań wciąż otwartych w dyskursie na temat przyszłości Kościoła katolickiego. Pontyfikat papieża Franciszka jest okresem intensywnych przemian, ale również czasem, kiedy Kościół katolicki musi stawić czoła wielu wyzwaniom.
Jednym z najbardziej palących problemów są skandale seksualne, które wyszły na jaw, wpływając na wizerunek Kościoła na całym świecie. Skandale te, obejmujące oskarżenia o nadużycia seksualne dokonywane przez duchownych, są jednymi z największych wyzwań dla Kościoła w ostatnich dekadach. Papież Franciszek został postawiony przed zadaniem zarządzania kryzysem, co odbiło się szerokim echem w mediach i społecznościach katolickich. Jego podejście do tych spraw, charakteryzujące się większą otwartością na dialog i reformy, spotkało się z mieszanymi reakcjami od uznania za próby modernizacji i humanizacji Kościoła do krytyki za brak wystarczająco stanowczych działań. Kolejną kontrowersją, która wywołała szerokie dyskusje, jest adhortacja apostolska Amoris Laetitia, Radość miłości, opublikowana w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku. Dokument ten zajmuje się życiem rodzin i małżeństwem, ale przede wszystkim porusza kwestię możliwości przystępowania do sakramentów przez rozwiedzionych, którzy zawarli kolejne związki cywilne. Otwarcie na takie możliwości, choć w duchu miłosierdzia i zrozumienia, wywołało znaczne kontrowersje wśród bardziej konserwatywnych członków Kościoła, którzy obawiają się, że takie podejście może podważyć doktrynalne fundamenty nauczania o nierozerwalności małżeństwa. Wpływ tych kontrowersji jest ogromny zarówno na wewnętrzne życie Kościoła, jak i na jego publiczny wizerunek. Media zarówno świeckie, jak i religijne szeroko komentują każdy ruch papieża Franciszka, co sprawia, że każda decyzja i każde słowo są pod lupą opinii publicznej. Dyskusje te, choć często burzliwe, są też szansą na odnowę i przemyślenie przyszłości Kościoła w nowym, zmieniającym się świecie. Te wyzwania i kontrowersje podkreślają złożoność i trudności, z jakimi boryka się współczesny Kościół oraz rolę, jaką papież Franciszek odegra w kształtowaniu jego przyszłości. Czy będzie on liderem, który przeprowadzi Kościół przez te burzliwe czasy? Odpowiedzi na to pytanie wciąż szuka zarówno duchowieństwo, jak i wierni na całym świecie. Podczas naszej podróży przez historię proroctwa papieży świętego Malachiasza odkryliśmy zarówno jego tajemnicze wizje, jak i głęboki wpływ, jaki mogą one mieć na współczesny Kościół. Przypadki papieża Jana Pawła pierwszego i Pawła szóstego, a także obecny pontyfikat papieża Franciszka ukazują, jak pradawne słowa mogą odnosić się do bieżących wydarzeń i prowokować do głębokiej refleksji nad rolą przywództwa duchowego w naszych czasach. Każda epoka niesie ze sobą nowe wyzwania i kontrowersje, które testują siłę i jedność Kościoła. Jak pokazały skandale, debaty i reformy ostatnich lat, rola przewodniczącego świętego Piotra nigdy nie była prostsza, a interpretacja jego dziedzictwa przez pryzmat proroctwa świętego Malachiasza dodaje dodatkowej warstwy złożoności.
Czy proroctwo to rzeczywiście mistyczne spojrzenie na przyszłość, czy raczej zbieg okoliczności kulturowych i historycznych? Czy obecny papież jest rzeczywiście ostatnim, o którym mówi proroctwo? Te pytania pozostawiamy do własnej refleksji. Zachęcamy Was do zgłębiania historii, teologii i znaczenia tych proroctw w kontekście współczesnego świata. Jeśli film wzbudził Wasze zainteresowanie, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, polubienia tego filmu oraz udziału w dyskusji w sekcji komentarzy poniżej. Wasze myśli i opinie są dla nas cenne, a każde nowe spojrzenie może przynieść nowe odkrycia. Nie zapomnijcie również kliknąć dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia o naszych najnowszych filmach, które zgłębiają inne fascynujące tematy z zakresu wiary i historii Kościoła. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami.